Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. Pamiętacie, jak robiliśmy szkolenie z firmą Milwaukee i z firmą DOKO? Testowaliśmy urządzenia właśnie firmy Milwaukee. To jest ten samochód za mną i zobaczcie, co tam się działo.
Teraz będziemy nakleić te naklejki na ten samochód, protože jutro idziemy do Brodnice a tam będziemy robić takie rzeczy z sprzętama Milwaukee. Dach wycinać, ty będziemy wycinać szyby. No ja to wszystko będziemy robić jutro, no. Protože nikoho nema, tak ja musel przyjechać z Czech, abych to wszystko zrobił, no. O, tak, pięknie. Piotr Wiśniewski, zapraszam na firmu. Ja bardzo sprzedawam fajne kampery. Proszę.
Samochód specjalnie kupiony właśnie pod barwy Milwaukee. Nie miałem na niego totalnie pomysłu, trafił się fajny. Miał być czerwony, troszkę wyższy, troszkę kolor jest taki wóz strażacki niemiecki. <laughs> Idealnie się wpasował w nowego właściciela, gdyż auto znalazło bardzo szybko właścicielkę w Niemczech. Zażyczyła sobie auto dwukolorowe, to był transporter, młode, fajne auto, 20 rok, 86 tysięcy przejechane, ale gdzieś tu ryska, tu wgniotka, jak to samochód dostawczy. Ale fajnie, bo klientka sobie zażyczyła właśnie dwa kolory, czarno-czerwony, czyli te wszystkie niedoskonałości zaraz mogliśmy ukryć, ten zderzaczek gdzieś tam jakiś zarysowany, obrysowany. Wyszło idealnie, auto wygląda jak nowe, jakby wyjechało w ogóle z fabryki. Środek, przepiękne dodatki czerwone, dużo, dużo. Są, musieliśmy troszkę pozmieniać, są inne rzeczy, inaczej porobione, gdyż długo nie robiliśmy z przodu trzech miejsc, czyli kanapa dwuosobowa, oryginalna, jest obracana. Tak, mamy obrotnice takie obracane, że trzy osoby sobie z przodu jadą.
Możecie to zobaczyć. Małe niedogodności, ja nie lubię na tym fotelu siedzieć, jest troszkę wyżej, ale jeżeli pięcioosobowa rodzina i nie chcemy tego dodatkowego koziołka, genialna sprawa. Przy otwieraniu dachu jest to lekko uciążliwe, bo nie możemy się wyprostować, podejść sobie między fotele, pchnąć, ale da się to zrobić. Nasze w sumie dzisiaj drugie auto z kanapą dwuosobową. Zobaczcie. Żeby Wam pokazać zasadę i mechanizm działania tego fotela, jest to może troszkę czasochłonne. Cztery takie śruby.
Dwie z przodu.
Dwie z przodu, dwie z tyłu. O, do góry i obracamy. Fotel teraz jest rozblokowany i obracamy go. On ma taki w środku taki mimośród. Do przodu, do tyłu, lewo, prawo, boczek. Jak widzicie, fajnie uszyte tapicerki, połączenie alkantary z ekoskórą, z fajnymi czerwonymi przeszyciami, włącznie z lewarkiem skrzyni biegów. Alkantara wjechała na sam lewarek automatycznej skrzyni biegów. Kierownica alkantara, skóra perforowana, czyli dziurkowana, połączona z czerwoną nicią. Dla mnie wygląda to naprawdę bardzo smacznie i pięknie, nawet prestiżowo i luksusowo. Do tego słupki w alkantarze, sufit w alkantarze, słupki w ogóle zrobione do dołu w alkantarze. Siadając za kierownicą takiego auta można się poczuć jak naprawdę w samochodzie premium. I to jest chyba fajne, że połączenie samochodu do wypoczynku, do karawaningu, ale jadąc, podróżując, czujemy się prestiżowo. Zanim przejdę na tył, zobaczcie, właśnie taka teczka przygotowana na TÜV niemiecki, czyli wszystkie dokumenty, wszystkie papiery, wszystko co zamontowaliśmy, począwszy od solaru, dachu, wszystko musi być z TÜV-ami, markiza, lodówka, indukcja, obrotnice foteli. Wtedy inżynier bierze, sprawdza, testuje, auto przechodzi TÜV, rejestruje jako specjalny kempingowy, tak samo jak się odbywa w Polsce podobnie. Auto musi być zważone, czyli musi być dokument z wagi. Jest to wszystko nanoszone do nowych dokumentów, briefów, mały, duży w Niemczech. U nas już nie mamy karty pojazdu, tylko w małym w dowodzie rejestracyjnym właśnie takie zmiany są nanoszone. Idziemy do tyłu. Z takich rzeczy, z takich drobnostek, które się budują, generują tą całą kwotę zabudowy kampera, słuchajcie, nawet taki stopień, zanim wejdziemy do auta. My tu robimy podłogę, w zależności od tego, czy przychodzi tu podłoga firmy Mobiframe, czy nasza, na oryginalnym fotelu Volkswagena. Ta podłoga, przychodzi podłoga, przychodzi tutaj ta wykładzina, to wszystko idzie do góry. Oryginalny stopień jest dużo niższy, one są i tak zużyte, podeptane, szczochrane, porysowane od wchodzenia. Ten stopień wyrzucamy, trzeba wstawić taki. Koszt takiego samego stopnia w zakupie to jest 300 zł. Jeden z tyłu, wejściowe. I to się potem właśnie z takich tych drobnych rzeczy zbiera kwota całego kampera przy używanym aucie. Nietypowy kolor mebli, bo kolor szary. Nie mogliśmy dostać rolety w takim kolorze, w takim odcieniu. Roleta została biała, co fajnie widać. Można porównać sobie te kolory, bo na pierwszy rzut oka wchodzą do auta, no dobra, białe, nie. One są szare i bardzo ładnie się komponują z tapicerką ścian, które są zrobione właśnie na szaro, te meble. Kolor podłogi i blatu jest też bardzo zbliżony do siebie, z czarnymi tapicerkami, z czarną lodówką Jolko. Wygląda to naprawdę bardzo elegancko. A ja z ciekawości idę z drugiej strony zobaczyć, jak to wygląda po otwarciu tych drzwi. Także jak widzicie, bardzo ciekawa kolorystyka auta. Dach czerwony, namiot czarny, góra auta czerwona, dół znowu czarny. I ilu zwolenników, tylu chyba przeciwników. Część przychodziła, wow, piękne kolory. Ktoś przychodził, nie moje kolory. Także to by się opatrzył, albo się chyba też sceptyczny.
Mi się opatrzył. Tak.
No widzisz, a coś ciekawego, nietypowego na kempingu będzie się rzucał w oczy, bardziej rozpoznawalny, może o to chodzi. Jedna z ciekawostek, które rzadko są pokazywane, ale mamy w opcji dodatkowe półki. Proszę bardzo, można włożyć kilka butelek wody półlitrowej, można włożyć parasolkę, można włożyć jakieś gadżety, można włożyć jakiś fajny ręcznik zwinięty. Dodatkowe miejsce wykorzystane? Jest? Jest, widzę, że Ci się podoba. Mamy tam ten fantastyczny, obracany dwuosobowy fotel z przodu, co spowodowało, że musieliśmy całą elektrykę przenieść w inne miejsce. Jak zaczynaliśmy kilkanaście lat temu, właśnie elektrykę zawsze montowaliśmy tu, ale przy montażu mebli to schodziło, trzeba było meble wstawić, całą elektrykę podłączyć, jest to bardziej czasochłonne, więcej czasu nam zajmuje, dlatego wolimy zrobić to pod fotelami, schowane ładnie, pięknie. Te meble można później zdemontować, nawet sami, jeżeli będziecie musieli, chcielibyście potem zdemontować, zmiany jakieś nanieść, ten samochód by miał wrócić jako transporter. No to z tą elektryką mamy już to bardzo, bardzo, bardzo utrudnione, dlatego dla mnie idealne rozwiązanie, żeby wszystko montować pod fotelami, czy to pasażera, czy kierowcy. Co prawda, no tracimy teraz część szafki, tak? Można było to jeszcze zamknąć, zabudować, no ale te urządzenia też potrzebują jednak wentylacji, jakieś klatki można było postawiać, ale znowu, żeby się tam dostać do bezpiecznika i tak dalej, więc ta szafka troszkę traci na swoim użyteczności i funkcjonalności. A w tych samochodach, no to każdy centymetr jest na wagę złota. No i dobrze. Tam straciliśmy miejsce, ale za to mamy tu dużo więcej miejsca. Samochód jest w wersji long, czyli o tą szafkę jest więcej miejsca. Proszę bardzo, ile tu możemy nawkładać. Szare, białe. Widać? Widać. Fajny odcień szarości. Tu mamy kolejną szafkę. W związku z tym, że zbiorniki na wodę zostały z przodu, tu nam dalej zostaje dużo miejsca, bo jeżeli klienci chcą tutaj jakieś zbiorniki większe, 40-litrowe na przykład, no to tu zabieramy sobie to miejsce.
A trochę go szkoda, tylko znowu, chociaż Rafał w 12 litrach przeżył miesiąc w Kambodży z czteroosobową rodziną i z psami. No. Jeszcze przywiózł wodę z powrotem. Padło nam pytanie na wizji, dlaczego ta szafeczka jest taka, a nie taka. Żeby można było do niej się dostać po złożeniu łóżka. Czyli leżymy na łóżku i mamy dostęp. A Rafale, nieraz byś chciał coś zaczerpnąć dłonią, no to masz taką możliwość. Samochód w wersji long, czyli moja, generalnie dla mnie najlepsza wersja, żeby to łóżko przedłużyć do samego końca. Wtedy nic nam tu nie spada, żadna poduszka. Mamy do końca drzwi łóżko zrobione. Zostaje nam tu, Rafał, tyle. Także jako że mamy samochód w wersji long, sporo tego miejsca mamy. Dodatkowa szafka, do której teraz już nie mamy dostępu z tyłu, bo klientka sobie zażyczyła dwie dodatkowe takie szuflady. Zawsze coś tu można włożyć, a dostęp mamy pod materacami, czyli są takie rzeczy, do których tam nie będziemy zaglądać, chyba że sobie przesuniemy i od tamtej strony mamy 100% dostęp. Druga szafka, do której mamy dostęp i tu z tyłu, i tu z góry. Plus półka u góry, gdzie możemy sobie takie rzeczy potrzebne, podręczne powrzucać. Lusterko, biorąc sobie ów prysznic, można sobie tu włosy przyczesać. Chyba tym wyżej zrobił, może tak akurat na mój wzrost, albo dołek bym musiał wykopać. O. Kolejny element, który właśnie generuje nam finalny koszt, jeżeli ktoś chce mieć naprawdę ze smakiem wszystko zrobione, wykończone, taka listwa. Normalnie transporter ma listwę taką krótką, 50 cm, bądź to jeżeli mamy klapę z jednym otworem, jeżeli drzwiczki, no to mamy zamki podwójne. Ta krótka, niby fajna, ale brzydko to wygląda. Ta podłoga też jest wyższa, teraz żeby to zakończyć, schować. Taką listewkę też trzeba kupić, też to prawie 300 zł kosztuje. Teraz jakiś tam montaż, ileś czasu zajmuje, ale to jest coś, co dopełnia smaku auta. Częste pytania, jakie zadajecie, klapa czy drzwi? Dla nas przy produkcji nie ma to najmniejszego znaczenia. Jest taka różnica, że biorąc prysznic mamy już tu jakieś, nie wiem, osłonięcie przed wiatrem. Tu możemy sobie zamontować jakąś zasłonkę. Klapa, wiadomo, od razu mamy jakiś daszek, dokupujemy sobie jakiś przedsionek, powiększamy sobie już tą kubaturę kampera, dlatego dla nas bez różnicy przy aucie z rynku wtórnego, przy transporterze jest to akurat taka rzecz, przy której no już nie można wybrzydzać. Jeżeli się trafi klapa, no to jest klapa, gdzie przy transporterach jednak królują te drzwiczki, bo jeżeli tu ktoś z paletą chce wjechać, otwiera drzwi, podjeżdża, wsuwa, a przy klapie jesteśmy już ograniczeni jakimś większym wózkiem widłowym, żeby wstawić paletę do środka, dlatego w większości są jednak drzwiczki. Wersje, jeżeli zwykłe transportery wychodzą generalnie, gdzie nie mają tu okien, wtedy no nie mamy takich wycieraczek. Tu była wersja z oknami oryginalnie, czyli w zestawie od razu są wycieraczki. Fajne, chociaż jeżeli załadujemy ten samochód i tak na fulla, to i tak z tego nie korzystamy, ale jednak jak są okna, to i mamy wycieraczki, bo jeżeli wstawiamy szybę, no to wtedy już nie dokładamy dodatkowych wycieraczek tylnej szyby. Do auta wrzuciliśmy nową lodówkę Jolko, która została lekko poprawiona. Normalnie cały czas wyświetla nam się temperatura, ale jednak to raziło klientów. Firma Jolko szybko zareagowała, ten wyświetlacz się wyłącza, dopiero się odpala wyświetlacz po dotknięciu jakiegokolwiek klawisza. Taka ciekawostka. Samochód posiada oryginalne Webasto z pilotem, fajne, ale wiadomo, jest to Webasto mokre, które tam będzie po 2 godzinach tam się wyłączało. Webasto suche, zdecydowanie dużo lepsze. Programujemy sobie 8-9 godzin, on cały czas chodzi, bierze sobie te 100-150 gram ropy, niedużo. No tu zostało Webasto mokre, tak sobie klient zażyczył. Samochód według mnie wygląda fajnie, ciekawie. Jeszcze tylko tu jakąś właśnie alufelgę dorzucić czarną i będzie naprawdę fajny kocur na wyjazdy, kempingi i wypoczynek. Także moi kochani, taka szybka, mała relacja z takiego auta. I pamiętajcie, mamy auta używane, nowe. Jeżeli macie, zrobicie konfigurację jakiegokolwiek auta, odezwijcie się, wyślijcie mi kod konfiguracji, zobaczę. Mamy super fajne ceny. Nieraz udaje mi się jeszcze coś dla klienta z tej ceny finalnej, którą on już ma utargowaną w danym salonie, jeszcze coś załatwić, czyli jakaś oszczędność. Wtedy to auto ja kupuję, robimy je na gotowo i sprzedaję już je z wszystkimi zmianami konstrukcyjnymi, z zmianą ilości miejsc, wagą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także auta używane mamy, cały czas je kupujemy, skupujemy, szukamy. Nowe się wszystkie sprzedały na targach. Wszystkie najdroższe poszły pierwszego dnia. Dziękuję Wam bardzo. No i zapraszam do nas. Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain i będziemy na bieżąco odkopywać się z Waszych wiadomości, maili, bo tego była cała masa. Do zobaczenia.